Crystal Dynamics nie przestaje pozytywnie zaskakiwać. Restart serii Tomb Raider zachwycił wielu graczy. Rise of the Tomb Raider kontynuuje dzieło, wzbogacając kilka aspektów poprzedniej części i poprawiając jej niedociągnięcia.
To niesamowite. Szkoda, że tata tego nie widzi.
Po szkole przetrwania, jaką przeszła na wyspie Yamatai, Lara podąża tropem ostatniego odkrycia jej zmarłego ojca. Tuż przed śmiercią Croft natrafił na trop współrzędnych pewnego zaginionego miasta. To ostatnia kryjówka tajemniczego, średniowiecznego proroka. Paranormalne wydarzenia z Yamatai zatuszowała złowroga organizacja Trójca, która również chce odnaleźć wspomniane ruiny. Lara musi zatem nie tylko odkryć prawdę związaną z prorokiem, ale też dowiedzieć się, czego chcą jej rywale. Determinacja bohaterki jest imponująca. Obserwujemy, jak wydarzenia z poprzedniej części zmieniły ją w silną kobietę, ale też odkrywamy jej obsesję na punkcie badań ojca i oczyszczenia jego imienia. Croft w całości poświęca się poszukiwaniom, będąc na krawędzi utraty zmysłów. Z każdą sceną na jej twarzy maluje się więcej burzliwych emocji. Historia prowadzi nas do Syrii oraz na Syberię, więc nie możemy narzekać na brak pięknych widoków bądź też powtarzalność krajobrazu. Jednak to Syberia jest miejscem docelowym i to jej ogromne połacie przychodzi nam zwiedzać dokładniej. Na szczęście jest to bardzo różnorodny klimatycznie obszar. Oprawa wizualna jest zachwycająca. Zaprezentowane warunki klimatyczne wywołują gęsią skórkę, a szczękająca zębami Lara sprawia, że pełni empatii okrywamy się kocem i szukamy dla niej schronienia przed śnieżną zawieruchą. Podobnie jak w poprzedniej części obszary przemierzamy od ogniska do ogniska. Palenisko służy zarówno za punkt zapisu, jak i modyfikacji broni, ekwipunku i przeniesienia się do innego odkrytego wcześniej obozu, a tych jest całkiem sporo. Poza ścieżką fabularną, po której ukończeniu odkrywamy połowę zawartości gry, udostępniono także inne obszary i zadania. Otwarty świat kryje bardzo dużo artefaktów, na część natrafiamy przypadkiem, ale rzadsze wymagają już nieco więcej zaangażowania. Zgodnie z nazwą Tomb Raider penetrujemy wiele sekretnych krypt. Każda oferuje innego rodzaju wyzwania, których pokonanie nagradzane jest cennym przedmiotem oraz nową umiejętnością.
Niech to. No świeć.
Drzewko umiejętności jest większe niż poprzednio i oferuje nieco ciekawsze talenty. Dzieli się na trzy sektory, a każdy skupia się na innym aspekcie rozgrywki. Od zbierania i polowania oraz strzelania, po wzmocnienia związane z walką bezpośrednią i prowizoryczne bronie. Znana globtroterka znacznie sprawniej radzi sobie teraz z przeciwnościami losu. Potrafi nie tylko szybko zbudować szałas, by przetrwać noc, ale też rozpoznaje faunę i florę, by wykorzystać je według własnych potrzeb. Zbieramy więc składniki nie tylko by złożyć nową broń, ale też by przygotować na szybko opatrunek, trujące strzały bądź prowizoryczny ładunek wybuchowy. Bohaterka niczym MacGyver z kilku patyków, ziół i starej puszki potrafi stworzyć cuda. Rozwój zdolności jest dowolny i każdy może dostosować Larę do swojego stylu gry.
Wolność jest odczuwalna na każdym kroku. Do niektórych miejsc możemy dotrzeć dzięki alternatywnym ścieżkom, decydując, czy chcemy wejść w interakcję z patrolami trójcy. Walka w Rise of the Tomb Raider jest przyjemna, a otwarta strzelanina potrafi być równie wymagająca, co przekradanie się przez całe obozowisko. Panna Croft nie jest już jęczącą i przerażoną dziewczyną, a zdeterminowaną wojowniczką. W otwartej walce sprawnie posługuje się karabinami oraz otoczeniem. Skradanie może momentami sprawić więcej przyjemności niż w Assassin's Creed. Lara bardzo zwinnie skacze po drzewach, chowa się w krzakach i niczym lamparcica wyskakuje na swoje ofiary. Bohaterka Tomb Raider to nocny koszmar każdego najemnika. Druga część skutecznie prezentuje rozwój charakteru umiejętności Croft, nawet skutecznie włącza to w część rozgrywki. By rozczytać niektóre stare zapiski, musimy odnaleźć pomniejsze artefakty, by podszkolić nieco lingwistyczne zdolności. Rozwijamy w ten sposób mongolski, rosyjski i grekę. Niektóre monolity wymagają wysokiego poziomu biegłości, więc by je odczytać, zmuszani jesteśmy do eksploracji.
Prorok. To tutaj.
Rise of the Tomb Raider ma pewne niedociągnięcia. Niektóre animacje wymykają się spod kontroli, a w trakcie biegania po dachach przez przypadek wskakujemy na kominy i inne wyższe elementy. Inteligencja strażników również jest nierówna. Patrolujący teren są praktycznie ślepi i głusi, a gdy tylko uda im się nas zauważyć, nagle już wszyscy znają nasze dokładne położenie. Dziwne są również bonusowe ubrania, których nie można założyć w kampanii, a jedynie w oddzielnym trybie. Zdobywamy je poprzez wydawanie punktów w menu głównym na losowo dobierane karty z przedmiotami i bonusami. Każda karta oferuje różnego rodzaju zmiany, jak na przykład wzmocnienie obrażeń, większą wytrzymałość strażników, nową broń czy strój. Użycie takiej karty wpływa na końcowy wynik misji. Korzystne modyfikatory zmniejszają tę wartość, a utrudnienia podnoszą punktowaną nagrodę. Wykorzystujemy je w oddzielnym menu wypraw. Możemy ponownie przejść tu misję z zastosowaniem nowych wyzwań. Dostępne są też zadania kompletnie oderwane od standardowej rozgrywki, w której przechodzimy misję ponownie w jak najkrótszym czasie, zbierając dodatkowo punktowane płomyki i unikając otwartej walki. Nawet pomijając dodatkowy tryb, samo ukończenie historii zajmuje sporo czasu, ponad dwanaście godzin. Jest to na tyle emocjonująca przygoda, że powinna zadowolić każdego miłośnika słynnej archeolog. Po zakończeniu opowieści możemy oczywiście kliknąć Kontynuuj, by odkryć wszystkie pozostałe sekrety. Rise of the Tomb Raider jest kolejną ciekawą i nowoczesną odsłoną przygód Lary. Kampania jest wyjątkowo pochłaniająca i pełna ciekawych scen, pojawiających się nawet po napisach końcowych. Widać, że twórcy z Crystal Dynamics mają zamiar rozwijać serię w dalszym kierunku, a nowa gra udowadnia, że to słuszna droga.
Tata wspominał o tym w swoim dzienniku.
Ponoć grobowiec proroka ukryto wśród skał nad jednym z zapomnianych miast. Według legendy jest tam oaza, w której złożono proroka na wieczny spoczynek.